Witam was w następnym odcinku z serii Nowe przygody z Minecraft. Jak widzicie, jestem tam, gdzie byłem i chyba stąd już będę cały czas zaczynał naszą seryjkę. Dobra, no to jedziemy. Yy, nic wielkiego się nie zmieniło, praktycznie... Nie, nic się nie zmieniło. No nic, bo nie grałem. Przepraszam, że był tak krótki, ale no, już wyjaśniłem. I tyle. Kurwa, nie mogę tam skoczyć. Cholera. Okej, ja już mam, no, mam nadzieję, że fajny pomysł na y, mój dom, tylko... O cholipcia. O. Dokładnie, to ja bym chciał zrobić tak coś, coś takiego, że dookoła była taka wielka baza, ale widzę, że moje plany legną w gruzach, ponieważ te drzewa są zbyt daleko od siebie. Chyba na tym drzewku zrobię dom i po prostu będę się osiedlał na tamtych trzech drzewkach. Czy tam czterech? Ile tam tych gówien jest? Nie wiem. No. A tutaj nie, tutaj nie. Może na tym. Może tak dookoła polecę platformami, bo tu chciałem nad tym jeziorkiem takie fajne przejścia porobić, ale niestety nie patrzyłem na to w Minecraft, tylko w swoich myślach sobie mapkę próbowałem przypomnieć, no i tak wyszło. Więc to już wyłącznie moja wina. No ale trudno, coś się wymyśli. Przepraszam, że nic nie zrobiłem, ale no, musiałem trochę się pouczyć, ponieważ tak cała pieprzona szkoła siedzi. No to teraz sobie... Shit, mam siekierę. No dobra, trudno. Yy, żarełko mam, dobra. To sobie pościnam drzewka jakieś. Po żelazo byśmy się mogli udać. Mam kilofy. No dobra, możemy pójść do kopalni. Sobie zrobimy. Ach. Zez. Mm, wungiel. Wungla by mi zajebało. Nie wiem, czy pójść po jeszcze jeden węgiel. Dobra, to już pomyślę następnym razem. To za bardzo to ja nie chcę marnować czasu, żeby tu kopać. Bo za bardzo to ja nie wiem, czy mi to coś się nada. No dobra, może ja pochodzę po kopalni kiedy indziej, bo nie chcę was zanudzać, bo jak widziałem, to podobno ludzie strasznie nie lubią, jak ktoś łazi po kopalniach. Przynajmniej niektórzy. No. Dlatego ja pójdę sobie samemu tam kiedy indziej. Drzewko zetniemy jakieś. Może tu gdzieś. O.
Nie wiem, doradźcie mi, czy byście chcieli oglądać serię z Call of Duty, ponieważ też ją chcę nakręcić, ale to już zależy od was, bo jak mam ją kręcić, a wy nie będziecie jej oglądać, to po co mam ją kręcić? To zetniemy. Tak, to będzie moje życiowe powołanie. Ściąć Big Mamę. Dobra, to póki jeszcze nocki nie ma, to sobie pościnamy te mniejsze. Ciach, ciach, ciach. Jeszcze jakbyście chcieli jakieś filmiki z innych gier, to po prostu piszcie, ja rozmyślę. Jak nie wiem, to może kupię. Albo coś, wiecie, wiecie. Jakby coś, to biedny nie jestem, więc proszę, śmiało możecie mnie prosić. Pozdro dla biednych. Mhm. Żartuję. Coś krucho z tym drzewem zawsze u mnie jest. Strasz... A jaki ja mam w ogóle poziom trudności? Dobra, normalnie. Że... No łatwym na razie, póki ja jestem taki mało ro- ogarnięty wręcz. Żeby nie było. Dobra, chyba zaczniemy się zwijać do chaty. Będę musiał się naprawdę na długą podróż wybrać do kopalni. Właśnie, może mi napiszcie po prostu, czy chcecie to oglądać, jak ja będę chodził, czy nie. To już od was wszystko zależy. O, widzę, że mam jedno nasionko, ale nie przyda mi się za bardzo, to nie. To zostaje. Ciach, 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 ciach. Ciach, ciach. Dobra, to sobie zakopiemy. Tutaj już nie wiem. O, i po kilofie. No. A jakby coś, to chciałem jeszcze tak... Może jak będziecie mnie więcej oglądać. Bardzo... O, wungiel! Mama mia. A jak tylko dwa, to się zabije. Kur... A mać. Przepraszam. No, skacz baranie. No, no tak jak mówiłem, może będziecie mnie, no, dużo oglądać. To poleciłbym wam jeszcze dwa kanały moich kolegów. Yy, jeden nazywa się T P W T S, a drugi to Kasper dwa dwa dwa. Jeszcze podam ich nazwy w, w opisie filmiku, żebyście mogli zajrzeć na ich konta.
Oczywiście nie podaję ich dlatego, że ich lubię i mnie prosili, tylko po prostu ciekawe filmiki dają mi. No, podobają mi się, ciekawe są. Z jednym może nakręcę serię, nawet jak będziemy mieli czas. Hmm. Właśnie nigdzie nie dokopię. A więc mój fart do tego. Nie. Jeszcze jeden w dół. Nierówno. Tu, tu, tu. Jakbyście myśleli, że wkładam w to za mało energii, to mówcie, napiję się energy drinka, może mi coś pomoże. Jakby coś, to polecam wam Jesus Drink, od razu poczujecie się lepiej. Wungiel, nareszcie. O, i tutaj sobie zaczniemy kopać. Ciach, ciach. Fuck, głupi. Jak to się nazywa? No racja, miałem po Polaku. Hop, hop. Trochę dyrta mam mała, by mi się przydał. Jak możecie mi mieć to za złe, że mówię jak Husiek? Kto nie zna Huśka, proszę go oglądać, bo jest zajebisty. Jakby coś. Jeżeli macie coś do tego, że mówię jak Husiek, to piszcie. To przestanę mówić. Ale osobiście dyrt mi się podoba. Jak mnie to zaraz jakiś creeper rozwali, to się wkurzę. Chociaż może bym tak zrobił, że tu. I tu byśmy takie kręcone schodki zrobili. Byśmy tak w obie strony, takie wielkie pomieszczonko, tylko nie wiem na co, fuck, nie tu. Yy, no nie, łopatę zostawiłem na górze. Muszę polecić. Tu między odcinkami też postaram się coś tu zbudować, może. Nie wiem za bardzo co, ale coś się wykombinuje. Czy już jest dzień? Nie. Chwila. Zauważyłem, że mam dużego farta, ponieważ nie widzę tu zbyt wielu potworków. Się cieszę, ale za to widzę dużo zwierząt i się dlatego też bardzo cieszę. A to zajebiście wygląda. I patrzcie, jak równo. A ja słowo honoru, że nic z tym nie robiłem. Słowo. Ale korci mnie jedna rzecz. No dobra, już nie będę tego poprawiał. Słowo.
Nie wiem, na co mogę przysiąść. Na życie mojej całej rodziny mogę nawet przysiąc. Jak myślicie, że to przesada, to nie miejcie mi tego za złe. Okej. Jeszcze by się kilof przydało, że dwa zrobić. No fuck! Zapomniałem o jednej rzeczy, ale już nie będę przypominał. Ale mnie to wkurza, ja nie mogę. Łopata w ruch. Mam nadzieję, że jak najszybciej doskoczę do tych dziesięciu widzów moich upragnionych. <gasps> Żelazo! Mamo, ile... Kurwa mać, tylko jedno, ja cię pierdzielę, no. Boże jedyny! Ugh. Sorka, ale myślałem, że naprawdę tego gówna obsranego będzie więcej. Jeżeli rodzice to z wami oglądają, proszę to wyciszyć. Od razu z góry przepraszam rodziców i pozdrawiam. I jeżeli usypi- usypiają w pracy, polecam im Jesus Drinka. O tak. Mówię wam, to pomaga. Wtedy się czujecie jak Jezus, sam Jezus. Normalnie możecie latać. Możecie skakać jak Spider-Man po suficie. Super to jest. Polecam. Justyna Kowalczyk. Oczywiście jakby coś, to był żart. Żeby mi ktoś nie wziął za Justynę. Napiszcie mi w komentarzach, czy lub lubicie Justynę Biebera. Bo ja go wręcz nienawidzę. I mam ogromną nadzieję, że wy też. Ale już do tego nie będę wnikał. I nie będę komentował. Ponieważ ja myślę, że to jest taka ciota, że aż krew zalewa. Czekajcie, dwa, dwa. I to jest dziura. Okej, no to też musi być dziura. Dobra. Mhm, bardzo fajnie. Nie wiem, co to będzie, ale coś, jakieś fajne pomieszczanko. Nie wiem, ale myślę, że się tu... Może tu w ogóle będzie jakiś... Kurde, ja bym tu tak zrobił takie fajne przejście pod wodą.
Tylko że za bardzo nie wiem, czy to by mi się udało, ponieważ ja nie chcę tego za bardzo. Hmm. No nic, pomyślę jeszcze. Ale powiem szczerze wam, że mi się to zaczyna podobać. To jest najlepsze. Siupi leci. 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 Wiem, jestem pojebany, ale to szczegół. Kto uważa, że jestem pojebany, niech da mi subskrypcję. A jeżeli myślicie, że nie jestem pojebany, to i tak dajcie mi subskrypcję. <laughs> Jeszcze mi napiszcie też na privie, albo jak tam kto woli, mam to gdzieś. Na razie tak mam mało widzów, więc nie będzie z tym za dużych problemów. E, czy wolicie, żebym nakręcił B, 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 no. Mhm. Czy to zapomniałem. Co to jest? No dobra. To źle zrobiłem, to szczegół. E, raz, dwa, trzy. Hmm, nie, dobrze, raz, dwa, trzy. E, raz, dwa, trzy. Mm, ciach. Czy wolicie, żebym zrobił po prostu serię z multi jeszcze, czy już nie? To już od was zależy. Czy wam się chce takie gówno oglądać, czy nie? Oczywiście żartuję jak zwykle. Chyba. Ale nie jestem tego pewien. No. Stolec, dobra. A w następnym odcinku czeka was mała niespodzianka, ponieważ pokażę wam mod, który mi się bardzo spodobał. Już pewnie koledzy, którzy mnie oglądają, wiedzą, o co mi chodzi, ponieważ oni mi to nawet pokazali. No ale zobaczycie. Od razu mówię, że będzie mały konkursik niedługo. Tylko będę musiał w niego zainwestować. Będzie taki konkurs, jednak nie będę taką pierdołą, żeby tylko zrobić subskrypcję. Yy, tylko po prostu będziecie musieli się trochę wysilić, ponieważ ja nie chcę, żeby po prostu będę by was prosił o yy, taki, biorę udział i w ogóle losowanko na śniadanko. Tylko chcę, żebyście się trochę postarali, ponieważ te konkursy, no, coś wnoszą. Przynajmniej dla mnie. I chcę, żebyście się postarali, żebyście zasłużyli po prostu na to. Na to, co dostaniecie oczywiście, nie? No. Zaczyna mi się to cholernie podobać.
Ale jeszcze nie wiem, co to będzie do końca. Dobra, może ja to trochę ogarnę i zaraz do was wrócę. Siemka. No, jestem. No i tak na razie wygląda trochę ogarnięto. To, ogarnięte. To coś. Nie wiem, co to kurna będzie. Się zastanowię później. Teraz chyba już myślę, że się zrobił dzionek, bo już trochę tu siedzimy. To zaczniemy budować nasz domek na drzewie. Mm, tak, tak to chowam. A przy okazji wungiel znalazłem. Kocham wungiel. Po prostu kocham. Nie wiem dlaczego. Nie, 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 z tego drewna. Z tego. Ciach, ciach. Okej. Może tyle pójdzie. Coś mi się myszka zacina, ale to już zastanowię się później. Dobra, gdzie miałem ten, ten domek nasz cały pieprzony zrobić? Tu, tak? Kurna, jeszcze, nie, muszę to zobaczyć, bo już szajby dostaję. Mm. Ale tu jest też ładnie. No nic, tu będziemy go robić. Tylko trochę brzydkie to drzewo, ale no trudno. Wypiększę je. Gdzie tu? <gasps> Świnko! Siedź. Następny. O fuck, ale mi się tnie. O! Intruz! Intruz! Wyciąć intruza. Ma być widoczne to drzewo. Intruz. Intruz. Wiem, że się powtarzam, ale lubię to słowo. Intruz. Ale wyjebiocha, tutaj jest taka ogromna baza. Mega wyczepista. A tutaj będzie taki mały budyneczek. Chociaż tu mi się to strasznie podoba i w ogóle. Ale lepiej, żeby było tu. Ale ja nie wiem, jak się mam tam cholera. Dobra, znalazłem. Hmm. Idziemy sobie w górę, w górę, w górę, w górę. I jesteśmy. Jestem Bear Grylls normalnie. O, ale tu ładniej. Chyba gdzieś tu zaczniemy budować. Ciach, ciach. O. Ciach, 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 ciach. Mhm, mhm. Aha, aha. Aha.
Nie wiem dlaczego, ale muszę zalepiać te dziurki, ponieważ się boję, że spadnę. Tak, tak, jakbyście myśleli, że mam lęk wysokości, to macie rację, mam lęk wysokości, nie żartuję. Nie wiem dlaczego, ale jak stanę normalnie na balkonie... Znaczy nie, ja mam tak, że ja bym mógł wejść normalnie na górę, która ma tysiąc metrów. A jak, a jak staję na balkonie, to się boję. Na serio. Wiecie, patrzę z góry, ten w ogóle w ogromne, wysoko, nie? A stanę na... I w ogóle się tam nie boję. A jak stanę na balkonie, to wpadam normalnie w jakąś panikę, że zaraz spadnę i... No. Wiem, że to głupie, ale to jest taka prawda. Chyba to za duże zrobiłem. O Jezus, bym spadł, za trzy, cztery. Dobra, trzeba to świetlić trochę. O nie. Już widzicie, że nie umiem budować domków na drzewie. Ha, ha, ha. Wiem, wiem, nie mam łóżka. Ale coś się wykombinuje. No nic. Tam między odcinkami ja spróbuję wykombinować, jak zresztą prawie wszy-, co tam się świeci? Czy wy też to widzicie? No nie wiem, ale okej, to trochę dziwne. No ale dobra. To już nie moja sprawa. No dobra, to widzimy się za chwilę. Ja tu trochę jeszcze porobię. I za chwilę wrócę.